Idziemy do następnego pytania, znowu bardzo, bardzo konkretnego, dotyczącego, Marcin, metody dzwonienia, sposobu, w jaki mówimy. Pytanie jest następujące. Czy dzwoniąc zimne telefony mam walić prosto z mostu, szczerze i konkretnie, na przykład sprzedaję samochody, fotowoltaikę czy cokolwiek innego, czy iść dookoła w stylu moja firma dostarcza rozwiązania mające na celu poprawić i tak dalej, taki marketingowy bullshit. Wykorzystanie tajemniczych haseł, tej, tego niedopowiedzenia, czy konkret zajmuje się tym czy tamtym? Czy, no i tu z doświadczenia własnego, jeszcze inna metoda, jak na to patrzysz?
Ja bym zaproponował trzecią drogę, to znaczy zdaję sobie sprawę, że być może większość osób, która zaczyna albo rozwija się, ale jest na pierwszym etapie zimnych telefonów swoich, może zadawać sobie takie pytanie, czy jeżeli bezpośrednio powiem, czym się zajmuję, czy ja w zasadzie nie doprowadzę do tego, że jakaś duża część ludzi będzie mówiła, ok, to właśnie tym, czym się zajmujesz, drogi panie Marcinie, ja nie jestem zainteresowany. A z kolei z drugiej strony, jak będę owijał w bawełnę, to narażę się na to, że jak już powiem, o co tak naprawdę mi chodzi, no to ktoś będzie rozczarowany, bo on właśnie tego nie potrzebuje. Gdyby wiedział od początku, to nie zająłby, nie zająłby mu trzy minuty, tylko trzy sekundy. W związku z tym ja w tym swoim modelu Hartmana opracowałem tak zwaną trzecią drogę, czyli początek rozmowy, bo, bo jak rozumiem, tego ten dylemat dotyczy, czy, czy zaczynając rozmowę mówić od razu, czy owijać w bawełnę. Początek rozmowy rozegrałbym to zupełnie inaczej. Jest taki mechanizm psychologiczny, nazywa się flipnoza. On jest dosyć dobrze opisany, jeżeli chodzi o badania naukowe. Ja tam odrobinkę tylko z tego tortu naukowego biorę. Flipnoza to jest mechanizm, który jest obojętny moralnie, on jest neutralny moralnie, coś jak nóż do chleba, który może służyć do krojenia chleba, no ale wiadomo, że każdym nożem można zrobić krzywdę. Mechanizm flipnozy, który sprowadza się do tego, żeby w pierwszych kilkunastu, kilkudziesięciu sekundach wyprowadzić stan no, mózgu, umysłu rozmówcy z takiego znanego stanu, do którego jest przyzwyczajony. Czyli przykład. Jeżeli my odbieramy telefon z nieznanego numeru i w tle jest szum i ktoś niewyraźnym głosem po ośmiu godzinach pracy mówi: dzień dobry, tu Halina z Konina, czy ja rozmawiam z właścicielem numeru takiego i takiego, to nasz mózg ma około zero przecinek cztery sekundy na to, żeby otworzyć szufladkę, co to jest. I ponieważ nie będzie myślał dłużej, to jeżeli to wygląda jak kaczka, kwacze jak kaczka, pływa jak kaczka, to stwierdza, że to jest kaczka, pakuje to do szuflady telemarketing i już po nas. W związku z tym ta trzecia droga związana jest z wprowadzeniem klienta w zupełnie inny stan. Ja to rozgrywam takim, taką grupą pytań, bo, bo, bo to, to, to niekoniecznie jest jedno sformułowanie, których bez względu na to, czy odpowiedź będzie tak lub nie, to i tak przy odpowiedzi tak i przy odpowiedzi nie, ja jestem w stanie przejść dalej, no nie mówiąc nawet, z czym dzwonię. Przykład. Gdybym, Radek, do ciebie zadzwonił, gdybyśmy się nie znali, ty byś nie znał mojego numeru, nie miałbyś go wpisanego i byłby to zimny telefon, To gdybym rozpoczął, dzień dobry panie Radku, mówi Marcin, czy jeżeli ja powiem od samego początku, że to jest telefon sprzedażowy, to czy złamie panu serce?
Hmm?
Nie? To jeżeli ty odpowiesz tak, to ja powiem, jak dobrze, że pan odebrał w takim razie. Jeżeli ty powiesz, nie, nie złamie mi pan serca, ale o co chodzi? Dziękuję za to pytanie.
Jedziemy. Tak, jedziemy.
Nie? Czyli ty nie wiesz, że ja sprzedaję samochody, czy misie pluszowe, czy nie wiem, olej kokosowy. Po prostu przeszliśmy dalej, ale o co chodzi? Tak? I mechanizm, na którym ja bazuję, jest właśnie tym mechanizmem flipnozy, zaskoczenia, konfuzji, czyli tego, że nie kojarzę się w zero przecinek cztery sekundy z osobą, która dzwoni z telemarketingu, z jakiegoś call center, która chce mi coś sprzedać i tak dalej. I w ten sposób...
No szczególnie, że my nie chcemy, znowu nie chcemy sprzedać, my chcemy zobaczyć, czy ty jesteś otwarty na zakup, tak?
Mhm. Tak jest, tak.
To są inne cele. Koniec jest teoretycznie ten sam, ale to są inne cele.
I to jest, tak, to jest raz, a dwa, że wtedy w momencie, kiedy, znaczy na tym etapie, kiedy ja dostaję zgodę od klienta na to, żeby powiedzieć o tym, czym się zajmuję, jestem bardzo konkretny i mówię, że no w przypadku tego pytania sprzedaję samochody. Ale to jest poprzedzone, tak, po tym moim otwarciu, załóżmy, że nie złamałem ci serca, wiedząc o tym, że to jest telefon sprzedażowy, woli się pan rozłączyć od razu, czy dać mi trzydzieści sekund, żebym powiedział, o co chodzi. Większość ludzi ze śmiechem mówi, dobra, jak już się pan przebił, to niech pan mówi.
A wredni pewnie mówią czas start, bo ja bym tak zrobił.
Nie? Tak, i miałem ze dwóch, trzech nawet klientów, potencjalnych klientów w tych takich nagrywanych w serii Hartman Calling rozmowach, którzy mówią, dobra, zostało panu dwadzieścia dziewięć, niech pan działa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem i tak dalej.
Mhm, mhm.
Nie? I wtedy rzeczywiście mówię bardzo konkretnie, na przykład na zasadzie, ok, klienci, y, którzy, nie wiem, ambitne i, i rozwijające się firmy, które stawiają na to, żeby wzmocnić sprzedaż, zwracają się do mnie w trzech typach przypadków. Po pierwsze, kiedy poszukują nowych klientów, w tym przez telefon, po drugie, kiedy procesy sprzedażowe ciągną im się niemiłosiernie, a po trzecie, kiedy chcą się nauczyć follow-up. Ale pewnie, panie Radku, powie mi pan, że wszystkie te trzy tematy macie już ogarnięte absolutnie i do końca. Tylko że wie pan, no zawsze można coś zrobić lepiej. A który z tych trzech? No najbardziej ten drugi. Okej, teraz pana trochę zaskoczyłem. Woli pan kontynuować tę rozmowę teraz, czy umówimy się na dłuższą pogadankę na temat tego drugiego tematu?
Super.
W trzydzieści sekund powiedziałem o samochodach w sposób, który w żaden sposób nie odpycha, w żaden sposób nie odpycha tego rozmówcy, jednocześnie daje mu konkretną wartość, dlatego że jestem inny, nie? Dlatego ta trzecia droga.
To myślę, że to jest też trochę związane znowu z tym nastawieniem. Niekoniecznie nasz mental, ale cel, który mamy przed sobą. Jeżeli to jest telefon pod tytułem właśnie kup pan cegłę, takie puszowanie sprzedaży, ludzie się bronią.
Mhm.
Jeżeli ktoś mnie popycha, wchodzi w moją strefę komfortu, pcha się na mnie z łapami, z rękami, z nogami, odbieram to jako potrzebę obrony, blokuję się, robię wszystko, żeby uniemożliwić atak, nawet jeżeli faktycznie mógłbym skorzystać, mógłbym jakąś wartość wynieść.
Tutaj nie ma tego celu. To nie jest celem, to nie jest sposób prowadzenia rozmowy i to, co powiedziałeś na chwilę temu na początku, jeżeli naszym nastawieniem jest to, żebyśmy zweryfikowali, że nie ty, że z tobą nie warto dalej, że ty nie jesteś klientem, nie jesteś w właściwym momencie, żeby tą rozmowę prowadzić, ludzie to słyszą, ludzie to czują i nie ma tego przepychania dwóch ego przeciwko sobie. Jest sytuacja prosta, sprawdźmy, jak dwa psy, które stoją po dwóch stronach bramy, czy będziemy się kochać, czy będziemy na siebie szczekać. Jeśli nie ma chemii, rozchodzimy się w swoje strony, nie ma kontynuacji, nie spaliliśmy mostu. Super wartościowa rzecz.
I, I nic złego się nie stało, bo to było naszym założeniem, a być może założeniem obu stron, żeby bardzo szybko zobaczyć, czy coś z tego będzie. Nie? Tak jak pierwsza randka, po której możesz kontynuować, ale nie masz takiego obowiązku.
Dokładnie.
Ale obowiązek bycia kulturalnym jest zawsze.
Wiesz co, ja myślę, że to też przychodzi z czasem. Raz jeszcze, ja pracowałem przez całe lata z branżami, które sprzedawały produkty te prestiżowe, górną półkę i tak dalej. Nie wolno rzucać za siebie kamieni. To znaczy, jeżeli robisz za sobą bałagan, ten bałagan zawsze wraca, bo rynki, do których sprzedajesz, nisze, do których sprzedajesz, bardzo często są paradoksalnie dość małe. Ja na przykład mówię, przez lata pracując w sprzedaży lokomotyw i wynajmie lokomotyw, my mieliśmy osiemdziesięciu sześciu klientów, bo tylko osiemdziesiąt sześć firm w Polsce miało um, uprawnienia, miało koncesję na przewozy kolejowe. Gdybym spalił któregokolwiek z tych osiemdziesięciu sześciu klientów jakąś głupotą, jakimś nerwowym podejściem, emocjonalnym podejściem do problemów czy, czy innych tematów, mój rynek skurczyłby się o jedną osiemdziesiątą szóstą albo o trzy osiemdziesiąte szóste. Po paru latach takiej jazdy zostaje spalona ziemia, nie masz co, nie masz z czego żyć po prostu. Także tu warto mieć no, takie rozsądne podejście z dystansem.
I to też pokazuje, Radek, bardzo ważną rzecz. Ja nie wiem, czy to wybrzmiało w twojej wypowiedzi. Jak gdyby nie ma miejsca w zimnych telefonach na obrażanie się. Skoro my od razu dajemy sobie przestrzeń do tego, żeby powiedzieć sobie, ok, być może nie jesteśmy dla siebie, to nikt nie robi tego celowo przeciwko mnie, czy przeciwko mojej firmie, czy nienawidzi mojego produktu czy usługi. To jest po prostu dość prosty sposób sprawdzenia, czy na teraz jesteśmy w stanie sobie pomóc.
Mhm.
Jeżeli nie, nie obrażamy się, ustalamy następne kroki za x czasu i, i zobaczmy, czy się wtedy coś zmieniło. Także tu nie ma miejsca na takie emocje, które byłyby powiązane z tym, że no teraz już nikt mnie nie kocha, nikt nie potrzebuje moich produktów, nie mam żadnej przyszłości, co by tu robić, nie?
Dokładnie.
Na tej zasadzie.
Czyli stara zasada, wygrana to wygrana, przegrana to przegrana, a foch to foch. Nie ma się co fochać na swoich klientów.
No tak.